Opowiem Wam dziś historię mężczyzny, który w 2003 roku został brutalnie zaatakowany. Miał 83 lata, nie miał wrogów, był lubiany wśród innych mieszkańców w dzielnicy Plympton, w Plymouth w Wielkiej Brytanii. Ta sprawa poruszyła nie tylko jego bliskich, ale i opinię publiczną. Kto tak naprawdę chciał się pozbyć Erika? Mężczyzna przyszedł na świat w 1920 roku. W wieku 18-19 lat uczestniczył w II wojnie światowej. Był pilotem, zajmował się transportem żołnierzy na teren Francji. Gdy wrócił do Wielkiej Brytanii, był nazywany w późniejszych latach jednym z bohaterów wojennych. Jednak po powrocie Eric był młody i chciał założyć rodzinę. Długo nie musiał szukać wybranki swojego serca, bo niedługo później zaczął spotykać się z Gemmą, która stała się miłością jego życia. Zostali małżeństwem, mieli dwójkę dzieci, Jamesa i Sally. Byli szczęśliwą rodziną. Eric po powrocie zaczął pracować jako rzeźnik i nawet otworzył kilka swoich punktów ze sprzedażą mięsa. Cieszył się, że spotkał na swojej drodze kobietę, która okazała mu duże wsparcie. Niezależnie od tego, czy Eric pracował jako pilot, czy jako rzeźnik, dawał z siebie 100%. Mężczyzna patrzył w przyszłość pozytywnie. Niczego mu nie brakowało, miał kochającą żonę i cudowne dzieci. Myślał, że będzie już tak zawsze. Ale los nie był mu przychylny. Gdy Eric miał ponad 60 lat, niespodziewanie zmarła jego żona i mężczyzna nie mógł się z tym pogodzić. Jego życie straciło sens, mimo że dzieci starały się pocieszać ojca i być przy nim. Mężczyzna był przekonany, że nic dobrego w życiu już go nie spotka, że całe życie będzie sam. No w takim sensie miłosnym, bo wiadomo, że miał dzieci, które oczywiście kochał, ale brakowało mu takiej bliskiej osoby. James i Sally mieli już swoje sprawy, byli dorośli, więc nie mogli być cały czas z ojcem. Eric cały czas pracował jako rzeźnik, a w wolnym czasie spacerował. Wszystko się zmieniło, gdy nagle poznał 2 lata młodszą od siebie Audrey. Kobieta także była wdową, miała dzieci z poprzedniego małżeństwa, więc oni gdzieś w jakiś sposób się rozumieli. Audrey była bardzo wyrozumiała w stosunku do Erika, para dużo rozmawiała, spędzała ze sobą wolny czas i dość szybko podjęli decyzję o małżeństwie. Dzieci Erika nie były zadowolone, ponieważ uważały, że to za szybko, że to tak naprawdę ojcu jest niepotrzebne. Ogólnie nie przepadali za wybranką ojca. Oczywiście zdawali sobie sprawę, że każdemu w każdym wieku należy się szczęście i miłość i nigdy na nią nie jest za późno.
Ale według nich ta relacja była bardziej przyjacielska, a nie miłosna. Eric jednak cieszył się, że ma osobę, z którą może porozmawiać, spędzić czas. Cieszył się, że po prostu nie jest sam. Bo tak jak mówiłam, był przekonany, że po śmierci żony to jest już koniec, że jest skazany na samotność. A tutaj poznał Audrey, która stała się oczkiem w jego głowie. Niezależnie od tego, jakie zdanie mieli na jej temat jego dzieci. Oczywiście szanował ich opinię, ale i tak robił to, co uważał za słuszne i to, co podpowiadało mu serce. Do ślubu Audrey i Erika doszło w 1985 roku. Ich życie na emeryturze było jak z bajki. Eric cały czas pracował jako rzeźnik, ale dzięki pomocy Jamesa, czyli swojego syna, mógł sobie pozwolić na częste wakacje czy wypady do restauracji. Mężczyzna miał wysoką emeryturę i dzięki niej mógł zapewnić swojej żonie dobry byt. Para tak naprawdę przeżywała swoją drugą młodość. Śniadania, obiady czy kolacje jadali na mieście, w drogich restauracjach. W domu Audrey rzadko gotowała, wiedziała, że nie musi. A wyjazdy do Hiszpanii kilka razy w roku poprawiały jej samopoczucie. Wszystko zmieniło się w drugiej połowie lat 90., gdy Eric zaczął chorować. Tak naprawdę zaczęło się pod koniec lat 90. Mężczyzna od zawsze cierpiał na astmę, ale gdy skończył 80 lat, ataki stały się bardzo niebezpieczne dla jego zdrowia. Problemy z sercem, z pęcherzem. Mężczyzna miał problem z oddawaniem moczu, miał problemy z chodzeniem, przeszedł operację biodra i niestety to wiązało się z tym, że już był niesprawny fizycznie. Spędzał czas w swoim pokoju, głównie w łóżku i mam tutaj na myśli jego pokój i jego łóżko, ponieważ Eric nie dzielił łóżka ze swoją małżonką. Audrey miała swój pokój. Eric nie był zdolny do pracy, mimo tego, że jego sklep znajdował się na parterze budynku, a on z żoną mieszkali na pierwszym piętrze. W sklepie zastąpił Erika już na stałe jego syn James, dzięki czemu mógł odwiedzać ojca i sprawdzać jego stan zdrowia. Warto tutaj wspomnieć, że Audrey miała wówczas 81 lat i jej bajeczne życie, w którym tak wiele się działo, zmieniło się w ciągłe siedzenie w domu i opiekowanie się mężem. 81-latka dbała o męża jak o swoje dziecko. Stała się jego opiekunką i nie da się ukryć, że mężczyzna wymagał całodobowej opieki. W okolicy, w której mieszkali, czyli w Plympton, zarówno ona jak i Eric byli szanowani. Byli starszymi ludźmi, bezkonfliktowymi, zawsze uśmiechnięci. Do pewnego czasu sąsiedzi widywali ich razem, ale gdy Eric podupadł na zdrowiu, Audrey była widywana już sama.
Zazwyczaj albo udawała się na zakupy, albo na bardzo krótki spacer. Gdy 29 sierpnia 2003 roku doszło do włamania, budziło to niemałe zainteresowanie i strach wśród mieszkańców, bo uważano, że dzielnica, w której mieszkało małżeństwo, była bardzo bezpieczna. Też nie bez powodu Eric i Audrey wybrali to miejsce. Gdy okazało się, że włamano się do mieszkania starszego małżeństwa, wszyscy nie mogli w to uwierzyć. Być może sprawcy stwierdzili, że Eric jest bogaty po tym, jak żył wcześniej ze swoją żoną. Jednak to nie wszystko. Okazało się wówczas, że 83-latek nie żyje. Ktoś brutalnie odebrał mu życie. 29 sierpnia o 3:45 w nocy na numer alarmowy zadzwoniła spanikowana Audrey. Wezwała karetkę i policję. Próbowano ratować mężczyznę, ale było już za późno. W domu panował bałagan, szafki, ubrania, książki. Wszystko było na środku pokoju. Pytano Audrey, czy coś zginęło i kobieta przyznała, że tak. Oczywiście nie miała na myśli jakieś kosztowne rzeczy typu biżuteria, które później sprawcy mogli spieniężyć, ale po przeszukaniu domu i okolicy okazało się, że czarna torba z łupami leżała pod oknem. I to też dało odpowiedź śledczym, w jaki sposób sprawcy dostali się do środka. Eric otrzymał jeden cios w ramię ostrym narzędziem. Rana była na tyle głęboka, że stracił życie niemalże od razu. Mężczyzna był w takim stanie, że niemożliwe byłoby to, by sam się obronił, więc był łatwym celem dla sprawców. Audrey po przybyciu służb została zabrana przez lekarzy ze względu na swój wiek. Kobieta była roztrzęsiona, nie potrafiła opanować emocji. Śledczy bali się o jej stan, o stan jej serca. Mimo że nie miała jakichś większych problemów zdrowotnych, takie zdarzenie mogło jednak odbić się na jej zdrowiu bardzo szybko. 81-latka zeznała, że spała, ale w pewnym momencie usłyszała jakieś szuranie i charczenie. Od razu udała się do pokoju Erika, a tam zobaczyła dwóch młodych mężczyzn szukających czegoś w szafkach. I gdy oni ją zobaczyli, od razu zaczęli uciekać przez okno i w pośpiechu zostawili czarną torbę ze skradzionymi rzeczami. Sprawdzono pokój Erika pod kątem pozostawionych śladów i okazało się, że nie ma żadnych śladów. Ani na oknie, ani na szafkach, nigdzie. Najprawdopodobniej podejrzani mieli założone rękawiczki przez cały ten czas i sprawa nie była taka prosta, jak się wydawała na samym początku. Okazało się, że Audrey mimo strachu i stresu, jaki jej towarzyszył tamtej nocy, potrafiła dokładnie opisać tych dwóch młodych mężczyzn.
Zapamiętała naprawdę dużo szczegółów, dzięki czemu ich portrety pamięciowe były bardzo dokładne. Co więcej, powiedziała, że nie widziała ich po raz pierwszy. Kojarzyła ich gdzieś z okolicy. Już dzień później postanowiono zorganizować konferencję prasową, a na niej ukazały się dwa portrety pamięciowe. Audrey wówczas wydała apel. Ze smutkiem w oczach mówiła, że liczy na odnalezienie sprawców, że czeka na ich areszt, bo zniszczyli jej życie i odebrali ukochaną osobę. Cały czas powtarzała, że na pewno istnieje ktoś, kto wie, co się stało, więc prosiła o zgłoszenie się na policję. Śledczy otrzymali wiele telefonów ze wskazówkami, kim są poszukiwani mężczyźni, ale to nie wszystko. Oni sami postanowili zgłosić się na policję. Mężczyźni niemal od razu zostali aresztowani w tej sprawie, a także postawiono im zarzuty włamania i odebrania życia Erikowi. Jednak ci mężczyźni powiedzieli, że mają alibi i że tamtej nocy fakt przebywali w pobliżu domu Erika, ale oni się nigdzie nie włamywali i nikomu życia nie odebrali. Zeznali, że przebywali wówczas w hostelu, który znajdował się niedaleko domu małżeństwa i okazało się, że to prawda, ponieważ potwierdzały to nagrania z monitoringu, a także pracownicy tego hostelu. I to sprawiło, że śledczy zaczęli przyglądać się tej sprawie od początku. Coś tutaj nie grało, ale jeszcze do końca nie wiedzieli co. Gdzieś tam w środku nie dopuszczali do siebie tej myśli, ale coraz więcej dowodów wskazywało na to, że Audrey ich okłamuje. Być może ta wersja z włamaniem była wymyślona przez 81-latkę, a ona sama zrobiła coś, do czego nie chciała się przyznać. 2 tygodnie po śmierci Erika Audrey próbowała odebrać sobie życie, zażywając leki. Napisała list pożegnalny, a w nim prosiła o odnalezienie osób, które odebrały jej męża, bo zniszczyli jej życie. To, co się działo, było oczywiście dla śledczych bardzo smutne, bo wiedzieli, że kobieta kilka miesięcy wcześniej była u lekarza, ponieważ miała problemy psychiczne, zażywała leki, nie potrafiła odnaleźć się w nowej sytuacji, w której się znalazła, ale nie mogli sobie pozwolić na to, by współczucie wygrało z profesjonalizmem. Mieli pewne przeczucia, a coraz więcej wskazywało na to, że Audrey jest winna śmierci Erika. Co więcej, nie tylko oni tak podejrzewali, jej bliscy również, a w szczególności dzieci, ponieważ widziały, że Audrey w ogóle nie rozpacza po śmierci męża, jest uśmiechnięta, jedynie przed kamerami, można powiedzieć, była smutna. Dla śledczych podejrzane było to, że nie odnaleziono w domu żadnych śladów osób trzecich. Odnaleziono oczywiście ślady Audrey i Erika, ale oni mieszkali w tym domu, więc to było normalne, że wszędzie tam będą jakieś ich ślady.
Dziwne, że dwójka włamywaczy w pośpiechu podczas otwierania szafek, wywracania wszystkiego do góry nogami, nie zahaczyła o nic swoimi ubraniami, nawet na oknie nie odnaleziono śladów jakichś materiałów. Z tego względu postanowiono odtworzyć wersję wydarzeń Audrey i zaangażowano w to dwóch młodych policjantów, ponieważ według 81-latki było to dwóch młodych mężczyzn. Śledczy uważali, że może Audrey pomyliła się za pierwszym razem, gdy opisała tych sąsiadów. Mimo podejrzeń chcieli dać jej szansę, ale no niestety nie, ta historia nie trzymała się kupy ani trochę. Zorganizowano drabinę, dwóch mężczyzn w rękawiczkach, którzy wykonywali polecenia krok po kroku. Było lato, więc Eric miał wówczas otwarte okno całą noc, więc w tym sprawcy nie mieliby problemu, by dostać się do środka i to była jedyna rzecz, z którą śledczy mogli się zgodzić. Wszystko inne oczywiście okazało się kłamstwem na jej niekorzyść. Niemożliwe było niepozostawienie żadnych śladów, nawet w rękawiczkach. Jeszcze jak Audrey dochodziła do siebie w szpitalu, to śledczy postanowili kolejny raz sprawdzić mieszkanie małżeństwa, ponieważ wiedzieli, że kobieta coś kręci. Za każdym razem inna grupa przeszukiwała mieszkanie. Ono było przeszukiwane kilka razy i nic nie odnaleziono. Jednak w końcu udało odnaleźć się coś, dzięki czemu 81-latka została powiązana ze śmiercią Erika. Odnaleziono ostre narzędzie, a dokładniej nóż, który był schowany w rogu jakiejś szafki w kuchni. Audrey nawet go nie umyła, cały czas znajdowała się na nim zaschnięta krew, która należała do Erika, bo tak wykazały badania. Na rękojeści odnaleziono odciski palców Audrey i Erika. Nie wiadomo, jak to się stało, że nie odnaleziono tego za pierwszym razem, no ale tak właśnie było. Osoba, która przeprowadzała sekcję, potwierdziła, że to tym narzędziem kobieta odebrała życie swojemu mężowi, ponieważ kształt ostrza był identyczny jak jego rana. Nie było tutaj mowy o pomyłce. Postanowiono porozmawiać z Audrey i powiedzieć jej, że odnaleziono narzędzie, którym odebrała życie Erikowi, i kobieta stwierdziła, że jest niewinna, że nie miała z tym nic wspólnego. Jednak tym razem zmieniła swoją wersję wydarzeń. Podczas kolejnego przesłuchania Audrey powiedziała, że kłamała, że wymyśliła to włamanie, bo nie chciała, by wszyscy poznali prawdę o tym, co się stało w jej domu. Stwierdziła, że Eric sam odebrał sobie życie, bo miał dość takiego życia. Miała to na myśli bycie ciężarem dla swojej żony. Ona, by chronić swoich bliskich od niepotrzebnych plotek, postanowiła opowiedzieć wymyśloną historię o włamaniu. Nie wiedziała, jak opisać wygląd tych podejrzanych, więc po prostu opisała mężczyzn, których znała z okolicy z widzenia.
Swoją drogą, gdyby nie to, że ci mężczyźni mieli alibi, to możliwe, że otrzymaliby wyrok za coś, czego nie zrobili. Śledczy oczywiście nie uwierzyli w ani jedno jej słowo. I wtedy jej syn Peter, który wcześniej był policjantem, a w tamtym czasie, gdy to wszystko się działo, był detektywem, zapytał, czy mógłby porozmawiać ze swoją matką w cztery oczy. Śledczy wyrazili zgodę. Peter wiedział, że mają mocne dowody na to, by udowodnić Audrey winę, ale nie mógł uwierzyć, że jego matka mogła zrobić coś takiego. Mężczyzna pytał i prosił kobietę, by powiedziała mu prawdę. I podczas rozmowy z synem coś w niej pękło. Być może dlatego, że rozmawiała ze swoim dzieckiem. Audrey w końcu przyznała, że policja ma rację, że to ona odebrała życie Erikowi. Ale to, co było jej motywem, szokowało. Kobieta podczas rozmowy z synem powiedziała, że miała już dość opiekowania się Erikiem. Tak jak mówiłam, Audrey, gdy wyszła za Erika, to ich życie było idealne, ciągłe wakacje, wypady do restauracji. Rzadko kiedy spędzali czas w domu. Można było im tylko zazdrościć takiego trybu życia. Jednak pod koniec lat 90. wszystko się zmieniło o 180 stopni. Skończyły się wypady do kawiarni, ciągłe wakacje. Teraz Audrey spędzała niemal każdy dzień w domu z chorym Erikiem. Gotowanie, sprzątanie. To była ta najmniejsza część jej obowiązków. Kobieta musiała kąpać, przebierać, karmić mężczyznę. Dbać o to, by zażywał leki o dobrej porze, w odpowiednich dawkach. Nie wiadomo dlaczego, ale dla kobiety najlepszym rozwiązaniem było pozbycie się męża. Być może chodziło o jakieś pieniądze po jego śmierci. Gdy prawda o tym wszystkim wyszła na jaw, dzieci Erika nie mogły w to uwierzyć. Nie wiem też, jak wyglądała ich opieka nad ojcem, ale wiem, że James przejął te obowiązki w sklepie i przyznał, że tydzień przed śmiercią ojca Audrey przyszła do niego i poprosiła go o naostrzenie ostrego narzędzia, tego samego, którym później odebrała życie jego ojcu. Mężczyzna, który nocą do sklepu dostarczał warzywa, to znaczy zostawiał je pod drzwiami sklepu Erika, najwidoczniej mężczyzna nie sprzedawał tylko mięsa. Ten dostawca w nocy jakoś o 1:00 słyszał z okna Erika jakieś dziwne odgłosy, jakby charczenie, ale nie przejął się tym zbytnio. Nawet nigdzie tego na początku nie zgłosił i śledczy przypuszczają, że wtedy Eric brał swój ostatni oddech. To by oznaczało, że Audrey odczekała 2 godziny i dopiero wtedy wezwała pomoc. W te 2 godziny kobieta wywróciła dom do góry nogami, bo myślała, że pomoże jej to w uniknięciu kary. I jeżeli o karze mowa, to chyba ona wywołała największe oburzenie opinii publicznej. Ponieważ Audrey za odebranie życia swojemu mężowi została skazana na 2 lata więzienia, z czego odsiedziała tylko 7 miesięcy i wyszła na wolność. Jej obrona próbowała przekonywać, że przecież nie wiedziała, co robi, że przecież miała problemy, zażywała leki. I co najbardziej szokowało, to ława przysięgłych się z tym zgodziła. Sędzia, ogłaszając wyrok, stwierdził, że kobieta jest niegroźna, ma już ponad 80 lat, przez całe swoje dotychczasowe życie nie popełniła żadnego przestępstwa, nie ma przeszłości kryminalnej, więc uważano, że jest niegroźna i szybko może wyjść na wolność. Oczywiście, gdyby Audrey została skazana za odebranie życia z premedytacją, jej wyrok byłby o wiele wyższy. Ale kobieta przyznała się do nieumyślnego spowodowania śmierci i dzięki temu otrzymała taki wyrok. Argumentowano to tym, że nie wiedziała, co robi po tych zażytych lekach, które były dość mocne, jak na kobietę w jej wieku. Możemy się teraz zastanawiać, jak długo jeszcze Audrey pożyła po tym, jak opuściła więzienie. No według mnie żyła długo i zdrowie jej dopisywało, bo zmarła dopiero w 2016 roku. Dzieci Erika nie mogły się z tym pogodzić. Nie mogły się pogodzić z tym wyrokiem, jaki zapadł w sprawie ich ojca. Jego córka Sally twierdziła, że ten wyrok to żaden wyrok. Liczyła na to, że Audrey dostałaby chociaż z 5 lat. No ale przecież 5 lat za odebranie komuś życia to nadal tak jakby nic. Doskonale wiedziała, że gdyby Audrey była młodsza, zostałaby skazana tak jak powinna. Przyznała, że jej przeczucia w stosunku do Audrey jej nie myliły. Zresztą James także uważał, że w sprawie Erika nie było żadnej sprawiedliwości. Co więcej, wyszło na jaw, że przez kłamstwo 81-latki podatnicy w Wielkiej Brytanii musieli zapłacić 160 tysięcy funtów na dochodzenie i szukanie sprawców, których tak naprawdę nie było. Gdy okazało się, że nie doszło do żadnego włamania, śledczy musieli zacząć śledztwo od początku, co wiązało się z kolejnymi kosztami. I nie muszę chyba mówić, że była to kolejna rzecz, która poruszyła opinię publiczną, oczywiście w negatywny sposób. A tak na sam koniec jeszcze chciałabym Wam powiedzieć, że w jednym z artykułów przeczytałam, że w tamtym czasie Audrey była najstarszą skazaną w Wielkiej Brytanii za odebranie komuś życia. No i przypuszczam też, że dostała najkrótszy wyrok.
Dziękuję Wam za wysłuchanie dzisiejszej historii. Dajcie mi koniecznie znać, co Wy myślicie o tej sprawie i czy kiedykolwiek o niej słyszeliście. Dziś podcast troszeczkę krótszy, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Ja zapraszam Was serdecznie do subskrybowania kanału, do pozostawienia lajka czy komentarza i oczywiście do posłuchania moich poprzednich podcastów. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, będzie mi bardzo miło. My słyszymy się już niebawem. Trzymajcie się ciepło. Cześć!